Czy lubicie oglądać gwiazdy gdzieś na ciemnym polu, bez świateł miast i chmury smogu? Ja uwielbiam i powiem wam, że ostatnio szczególnie przez ten smog nie mogłem tego doświadczyć. Z podobnym problemem zderzył się nasz rodak Frank Korkosz, który stworzył mega innowacyjne, najlepsze w U S A planetarium. Frank Korkosz urodził się w rodzinie górniczej w tysiąc dziewięćset drugim roku i zmarł w U S A w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Był wynalazcą samoukiem i od małego przejawiał zainteresowanie rzeźbiarstwem. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku obserwacja przelotu komety Halleya sprawiła, że zainteresował się on astronomią, co było punktem do stworzenia prostego urządzenia, które wyświetlało ruch komety. Jeżeli chodzi o edukację, to pomimo tego, że Frank ukończył jedynie szkołę średnią, to aktywnie uczestniczył w otwartych kursach astronomii prowadzonych przez Uniwersytet Harvarda i Amherst College. Kolejno w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku podjął zatrudnienie w Muzeum Historii Naturalnej w stanie Massachusetts na stanowisku technicznym. Podczas pracy w muzeum z braćmi Johnem i Stanleyem stworzyli planetarium, które uchodziło za piąty tego typu obiekt w U S A. Jednak jako pierwszy z obiektów został w całości zaprojektowany i stworzony w U S A. Wyświetlana konstelacja zbudowana była w oparciu o aluminiową kulę ważącą tysiąc dwieście kilogramów i mającą jeden i dwie dziesiąte metra średnicy. Z kuli, w samej kuli znajdował się zaawansowany system soczewek i luster oraz pięciusetwatowa żarówka. Zastosowany projektor wyświetlał siedem tysięcy sto sześćdziesiąt gwiazd i przykryty był kopułą o średnicy czterdziestu metrów. Zaawansowany układ sterowania pozwalał na oglądanie układu gwiazd, który był widoczny z każdego miejsca na półkuli północnej oraz, co ciekawe, z każdej chwili, która miała miejsce w ostatnich dwudziestu pięciu tysiącach lat. Zainteresowane osoby mogły także obejrzeć nietypowe zjawiska astronomiczne, w tym przeloty znanych w tym czasie komet, zorze polarne, czy też wybuchy gwiazd. Barwa oraz wielkość oglądanych obiektów była zgodna z rzeczywistym obrazem nieba. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że kosztujące dziesięć razy więcej aparaty Zeissa, które były użyte w pozostałych czterech planetariach, nie oferowa-, nie oferowały tyle funkcji i możliwości, co projekt braci Korkosz. Poza walorami rozrywkowymi, planetarium spełniało także rolę wojskową, gdyż w czasie drugiej wojny światowej z nocnej nawigacji szkolono tam pilotów amerykańskich.
Co ciekawe, nie był to jedyny projekt braci Korkosz, którzy w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem otworzyli nowe, ulepszone planetarium w Bostonie. Nowy obiekt oferował nie tylko to, co dotychczas zostało zaprezentowane, ale także ukazywał migotanie gwiazd, a także trajektorię lotów pierwszych ziemskich sztucznych satelitów. Podczas stworzenia obu planetariów bracia Korkosz wykorzystali około dziesięciu patentów. Były to najbardziej nowatorskie rozwiązania tamtych czasów. Jeśli kiedyś będziecie w planetarium, przypomnijcie sobie to nazwisko. Korkosz.